Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z World of Tanks na PlayStation 4 w, zdaje się, ostatnim odcinku. Dzięki uprzejmości Sony konsolę wypożyczyłem. Bardzo, bardzo dziękuję Sony za możliwość pogrania sobie na waszej konsoli w WOTA. Pomyślałem sobie, że ostatni taki kończący, wieńczący te filmiki odcinek będzie poświęcony znowu FV 215B183. Dlatego też zagramy sobie, nie wiem, dwie bitwy Godzillą, zobaczymy. O, bardzo szybko mnie wylosowało. To jest bardzo dobra wiadomość, ponieważ nie muszę długo czekać. Chyba nie, myślałem, że... A nie, wróć, myślałem, że się... Jak ten symbol ładowania zniknął, to sądziłem, że już mnie wylosowało. Także tak jak mówiłem wcześniej, na razie przygody z WOT-em na PlayStation 4 kończę. Z racji tego, że sam... O, Sielskie Wybrzeże, to jest Ciche Wybrzeże w wersji komputerowej. Konsoli swojej nie mam i grałem na użyczonej i tak, dzięki uprzejmości znowu Sony miałem ją troszkę dłużej niż pierwotnie zakładaliśmy. Mam nadzieję, że przekazałem Wam większość rzeczy, że niezbyt kaleczyłem granie na konsoli. Tam oczywiście były komentarze, żebym zostawił granie artą, ponieważ córka kilkuletnia jakiegoś gościa gra lepiej ode mnie i żebym wrócił na granie komputerowe. Tak jak zaznaczyłem na początku, jeśli w ogóle miałem się podejmować tematu WOTA na konsoli, miała być to gra zupełnie, zupełnie na spokojnie, taka w sumie bardziej for fun, bez spinania się na wynik. Starałem się Wam przedstawić to, co mogłem, czyli jakieś no, rzeczy związane z liniami, z czołgami. Na pewno fajnie było popatrzeć na bardzo przyjemną grafikę na konsoli. To myślę, w miarę mi się udało. Na pewno grafiką zachwycam się cały czas. Grafika naprawdę super. Bardzo przyjemnie się ogląda wersję.
Ładujemy pociski odłamkowe.
Bardzo się przyjemnie ogląda wersję na PS4, bo jest miła dla oka, jest bajecznie kolorowa, jest, jak widzicie, słoneczna, pełna detali, szczegółów. No, wszystko tutaj naprawdę wygląda bardzo, bardzo ładnie. Tego cieszę się, że na to też można było popatrzeć. No i cóż, może to już tak koniec takiego sentymentalnego podsumowania. Skupmy się na razie na nagraniu. Jedziemy sobie Godzillą, są dwa dziesiąte tiery, czyli Godzilla oraz E50M. Po tamtej stronie u nas jest SZ i ja. Zdyszek, co tam jedzie? E75, dobrze. O, wykryłem go. Ja to jestem dobry spotter, zobaczcie. Sobie pomyślał, a, tylko żeby nie nacisnąć przycisku przypadkiem strzału. O, to jest jaka asysta ładna, kurczaczek. Ja to nawet nie wiem, kiedy asystuję. Dobra. Stańmy sobie tutaj.
Wróg patrzy prosto na nas.
No siema.
Uuuu. Dobranoc. A, ten z hajeków strzela. O, matko i córko. 1600, prawie 1700 damaszku na strzał. Gościu, dlaczego ty strzelasz z hajeków? Wiem, że to jest zawsze damage, ale kurczę. O Jezu, 45 damage'u, no nie. No nie, nie wierzę. Dobra, trzeba go będzie dobić, bo przecież moi sobie nie poradzą z nim. Niestety.
Odłamkowy gotowy do strzału.
Trzeba poświęcić ten strzał i... O, kogoś zniszczyłem chyba. Tak, zniszczyłem go.
Nie widzę celu!
Już tak. A nie, w ogóle nie trafiłem. Wow. Strzeliłem z biodra i nie trafiłem nawet, ale bieda. Dobra, bo już dostałem mocny, mocny wpierdziel. Kto za mną jedzie? Tygrys, weź przytankuj trochę, masz full HP.
Załadowany odłamkowy.
Tam jeszcze stoi. A, E50. Kurde, ja myślałem, że go trafiłem. Wow, nice. Kto tam tak huknął? 575? S100? Tak, S100, a tutaj jedzie z nami Ferdek. Dobra. Ja sobie poczekam, aż oni trochę spadną z HP, bo szkoda mi marnować heszy tak na dobijanie ogryzków. Dawaj, tygrys. Do przodu. Dobra. O, tam jaki łakomy kąsek, zobaczcie. Ja niestety cały czas na reloadzie. O, lololololololo, cofamy, cofamy, cofamy. Nie strzelaj we mnie, nie strzelaj we mnie, nie strzelaj we mnie, nie strzelaj. Mówię, żeby do mnie nie strzelał. Dobra, trzeba się wycofać. Ok. S100 wykończyło gościa. I z 3.
Odłamkowy gotowy do strzału.
Mogę przyjąć bułkę, chyba. Ale tak. Tam coś stoi. IS 8, a czyli to dziesiątka. 1500 dostał. Wow. A, nie, bo się utopił. Aha, myślałem, że on dostał taką bułę mocną, a to utopienie się tak zadziałało. Przejdźmy tym klockiem. No już od ISA 8 trochę się boję przyjąć.
Gotów do strzału.
Siema Is.
Zauważyli nas! Przeciwnik zniszczony. Uważajcie na to miejsce!
Tam coś stoi dużego. O, Godzilla tam stoi. Upsi. O, kogoś właśnie zniszczyłem po asyście. Tam jest Godzilla. Po tamtej stronie. Zabijecie go kiedyś?
Wróg patrzy prosto na nas!
Nic mi nie zrobi. A?
Nie ma przestrzału niestety. O, jest, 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 jest przestrzał. Kurza twarz, nie trafiłem go. Aj, niedobrze, niedobrze. O, jak tam się chłopaki składają. Gdzie on tą Godzillą tutaj stoi?
Zniszczono czołg sojusznika.
O matko i córko, jak to. Gdzieś tam ten IS trzeci był. Jest.
Wróg nas widzi!
Pff, tym go nie pokonamy, wiecie.
Ładuję odłamkowe!
Wiecie jak jest. Tym go nie pokonamy. IS trzeci ma za mocny pancerz, żeby go <laughs> przebić. Dobra.
Czołgi wroga przejmują bazę.
Może mi się jeszcze uda kogoś zone-shotować.
Wróg patrzy prosto na nas.
Niech patrzy. Za kamieniem stoi.
Jest odłamkowy!
Może jeszcze coś trafię. Mhm.
Zauważyli nas!
Dobra, teraz go widziałem, tylko że... Ajajajajaj. Chciałem go tak jeszcze pacnąć. Tak myślałem, że może pacnąć w ciemno, ale... No trzeba to było zrobić. Trzeba było walić po ciemaku. Aha, zostało samo S100 niestety. Ho! Esetką mogą mieć goście problem go przebić. Jeszcze jak się postawi hulldowna, to już w ogóle. Bing. Posłuchajmy, jak brzmi działo. Jest 3.
Amorak. Amorak wysadził. 704. Wysadziła wieżę.
Wycofać się na z góry upatrzone pozycje.
No szkoda, szkoda. Ten strzał jeden tak z biodra, co zrobiłem bez sensu. Uuu, ale w plecy jestem. Co tam? 2, o, setka 3800, ładnie. Szkoda, że nasz IS 8 0, absolutne. Co? 9000? Niewiarygodne, gościu 9000 machnął. No ale tak, no 2 dziesiąte tier, 50M. Medzik odbijający przeciwko gościom, którzy w sumie nie mogli go nawet przebić. Ile tam strzałów przyjął? Otrzymane trafienia 10, trafienie niepenetrujące 2. No to aż ciekawe w sumie, że... Ale 9000, ładnie, nice. Dobra, spróbujmy jeszcze jedną bitwę zagrać.